Rak prostaty i przerost prostaty. To hasła, które nawet u najbardziej odważnych mężczyzn wzbudzają postrach. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co nas przerasta, choć nie powinno. Moim gościem jest urolog i androlog, pan doktor Łukasz Kupis. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam Państwa serdecznie.
Panie doktorze, no to zacznijmy od y, podstaw. Jakie są wczesne objawy raka prostaty?
Może źle zaczynać od słowa problem, ale problem polega na tym, że tych wczesnych objawów właśnie nie ma. I dlatego warto to z tymi pacjentami rozmawiać i wspominać o tym, im o tym, żeby wykonywali badania i regularnie się kontrolowali, nawet wtedy, kiedy właśnie żadnych objawów nie ma, bo ta choroba długo, to znaczy do późnego jej momentu zaawansowania, może w ogóle żadnych objawów nie dawać.
Czyli zaleca pan częste badanie się?
Częste, czyli przede wszystkim regularne. Od pewnego wymyślonego przez nas i zalecanego momentu życia mężczyzny, po prostu regularne odwiedzanie i badanie się u urologa.
Od pewnego momentu, czyli od kiedy, od jakiego wieku może?
Ten pułap to z reguły czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat. To troszkę zależy od tego, czy mamy tu jakieś do czynienia z czynnikami uznawanymi przez nas za czynniki ryzyka. E, aczkolwiek z drugiej strony nie wyobrażam sobie mężczyzny, któremu bym odmówił jako urolog rozpoczęcia takiego, takiej obserwacji czy sprawdzenia się pod kątem właśnie jakichś symptomów czy, czy, czy nieprawidłowych wyników sugerujących być może rozwój nowotworu prostaty wcześniej niż to powiedzmy, że uznane przez nas czterdzieści pięć lat.
Mówi pan, że nie odmówiłby badania, no to pomówmy o tym badaniu. Jak ta diagnostyka wygląda?
Ta diagnostyka wcale nie musi być ani bardzo rozbudowana, ani bolesna. To takie regularne kontrolowanie tych pacjentów to przede wszystkim regularne pomiary, regularne, czyli raz do roku tak naprawdę, z reguły nie częściej, oznaczanie poziomu P S A z krwi, który, wynik ten trzeba przynieść urologowi po to, żeby on nie tylko go ocenił, ale również żeby zbadał tego pacjenta, który przychodzi pokazać swój wynik, w tym również zbadał takiego pacjenta per rectum, czyli palcem przez odbyt. Jest to badanie, które jest proste, a może wnieść bardzo dużo dla urologa wiadomości na temat tego, co dalej z tym pacjentem zrobić i absolutnie nie należy się go obawiać.
Wróćmy jeszcze proszę do tego badania, które, jak pan sam wspomniał, jest podstawowe, które jest potrzebne urologowi. P S A. Na czym polega, co bada, jakie powinny być wyniki?
Badanie P S A jest badaniem z krwi, jest badaniem rutynowo dostępnym w każdym możliwym laboratorium, jest badaniem, które rutynowo jest oznaczane czy to przez urologów, czy bardzo często już leży też w gestii lekarzy rodzinnych, także nie jest to żadne ani wyrafinowane, w sensie trudno dostępne, czy drogie badanie. Nie jest badaniem doskonałym, w sensie nie wystarczy ono samo w sobie, co często też pacjenci próbują robić, Do monitorowania właśnie ryzyka rozwijającego się ewentualnie nowotworu. Ten urolog i jego badanie jest w połączeniu dopiero właśnie z P S A jest takim niezbędnym minimum. W momencie, kiedy którykolwiek z tych elementów jest nieprawidłowy, to już urolog wtedy łącznie z pacjentem, zależnie od jego wieku, sytuacji i dokładnych wyników decyduje i e, tą diagnostykę dalszą szyje w pewnym sensie na miarę. E, Zdarza się, to warto, żeby wybrzmiało, bo zdarza się, że są pacjenci, którzy mają e, prawidłowe P S A w, w granicach tak zwanych norm, oficjalnie uznanych, e, a mimo wszystko rozpoczyna się u niego diagnostykę w kierunku nowotworu, który się może rozwijać, bo czasami widać po prostu trend wzrastania tego poziomu P S A i ten ruch warto jest wyłapać i rozpocząć taką diagnostykę. Czasami to są bardzo indywidualne przypadki, ale wcześniej niż po przekroczeniu tej granicy.
To pomówmy w takim razie jeszcze o tym badaniu w jednym, w jednym kontekście. Jaka jest kolejność działań? Czy ja idę na pobranie krwi i proszę o to badanie, czy ja idę do lekarza pierwszego kontaktu i proszę o skierowanie na to badanie? Jak to zrobić?
Żyjemy w czasach, kiedy oczywiście w naszym kraju można sobie takie badanie wykonać samodzielnie, bez skierowania, idąc do laboratorium, ale wtedy jest to badanie komercyjne. Mówiąc krótko, pacjent płaci za nie sam. Aczkolwiek e, nie ma, e, tak jak powiedziałem, osobiście nie zdarzyło mi się odmówić pacjentowi nigdy na jego prośbę e, wykonania P S A. Sam oczywiście z automatu, tak na, można by rzec kolokwialnie nieco, wszystkim praktycznie moim pacjentom to P S A e, zlecam, aby było wykonywane od pewnego momentu, to już szczególnie regularnie, czyli raz do roku i to jest ten, ta bariera czterdzieści pięć lat, ale jak obserwuję z, z mojego doświadczenia, ewidentnie widać, że lekarze rodzinni, ale również lekarze chorób wewnętrznych, czyli trochę lekarze, którzy jakby nie do końca byli, teoretycznie powinni być z tym tematem związani, ale chętnie oznaczają i chętnie dokładają to badanie, robiąc inną diagnostykę w kierunku innych czy, czy profilaktycznych badań wykonywanych, czy diagnostyki innych chorób. Także to P S A się wplata niejako.
To jeszcze wracając do tych różnic. Przerost prostaty i rak prostaty. Największe różnice.
Przede wszystkim przerost prostaty najczęściej dla pacjenta jest chorobą łagodną. Nie mówię, że chorobą o łagodnym przebiegu, bo ona z reguły daje objawy i to jest jej z mojego urologicznego punktu widzenia dobra strona, bo ten pacjent po prostu przyjdzie zaniepokojony swoimi objawami, ale tu się da dość łatwo tego pacjenta często poprowadzić. Nowotwór prostaty to choroba dotycząca tego samego narządu, ale z reguły nie ma, czyli nie, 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 nie dająca żadnych objawów, nie sugerująca pacjentowi tym samym, że warto przyjść się pokazać i mm, przebadać i ruszyć z diagnostyką, tudzież z leczeniem. Ale dwie choroby, chociaż dotyczące, tak jak wspomniałem, jednego narządu, wymagające zupełnie innego podejścia, e, zupełnie innego leczenia, a wcześniej diagnostyki. Także przerost e, z reguły da objawy, pacjent przyjdzie sam i to jest, no to tak najczęściej ten scenariusz wygląda. Nowotwór, e, ten sam narząd, ale zupełnie inny scenariusz, bo praktycznie do późnego momentu brak objawów, w związku z czym tego pacjenta nie, nieco trzeba hmm, zaprosić do tego gabinetu po to, żeby on w pewnym momencie zaczął przychodzić, chociaż tak naprawdę wydaje mu się, że nie ma po co.
To wróćmy jeszcze proszę do, do raka prostaty. Czy on daje przerzuty?
Niestety tak. I czasami zdarza się tak, że pacjent, który nie specjalnie e, dba o swoje zdrowie, jeżeli w ogóle można tak powiedzieć, e, jednym z pierwszych objawów, który zgłasza so, e, lekarzowi i tu często nie urologowi, w ogóle nie, nie, nie łącząc fa- jednego faktu z drugim, e, to są na przykład dolegliwości bólowe z odcinka lędźwiowego kręgosłupa. No, plecy bolą nas teraz już prawie wszystkich, a mężczyzna lat siedemdziesiąt z, z ewidentnymi objawami idącymi gdzieś tam z e, szczególnie odcinka lędźwiowego kręgosłupa, może być pacjentem, którego główna przyczyna jest do rozwiązania w gabinecie urologicznym. Niestety problem polega na tym, że jeżeli te przerzuty, szczególnie chętnie e, uwidaczniające się w, w, w kościach, w, w kręgosłupie, e, jeżeli się pojawiają, to z reguły jest już dość późno.
Mhm.
Co dla tego pacjenta niestety często oznacza dużo gorsze rokowanie, jeżeli chodzi o poradzenie sobie z chorobą i wyleczenie się z niej.
Jeszcze jedno pytanie, panie doktorze, już tak kończąc naszą rozmowę, sporo powiedział pan o kwestii wieku. Wspomniał pan też, żeby nie lekceważyć tego przed tym czterdziestym piątym rokiem życia. Natomiast trochę mi się namalował obraz, że po tym czterdziestym piątym, pięćdziesiątym roku życia to w zasadzie może być choroba nieunikniona. Jak to jest? Czy ja mogę uniknąć w przyszłości raka prostaty? Czy mogę zapobiegać?
Nie możemy zrobić nic, żeby zmniejszyć swoje no, nam zaplanowane ryzyko. W związku z czym no właśnie tak ważne jest to, żeby gdzieś tam tą świadomość budować i jednak przyjść się po prostu zbadać i sprawdzić w miarę regularnie.
Mhm. Czy pan ma poczucie, że pacjentom, albo nawet nie pacjentom, tylko osobom, które przychodzą, żeby się po prostu sprawdzić, przebadać, towarzyszy strach?
Każdemu mężczyźnie, który przychodzi do lekarza, towarzyszy strach, bo my jesteśmy, mówię o naszym tutaj społeczeństwie, szczególnie polskim, jesteśmy trochę nauczeni jako mężczyźni, że my nie chorujemy, my nie chodzimy do lekarza, bo my jesteśmy zdrowi. I dopóki tego nie zmienimy w swoim takim myśleniu czy postępowaniu, to, no, to nie będzie lepiej. <laughs> W takim ujęciu, że my musimy zacząć taką budować atmosferę chęci e, sprawdzania siebie, chęci dbania o siebie, o swoje zdrowie.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za tę rozmowę. Skoro takim tematem przewodnim wśród mężczyzn jest siła, no to zanim będą bezsilni, warto, warto się sprawdzić, żeby nie było za późno. A jak sam pan doktor powiedział, ta wczesna diagnostyka jest tutaj jedyną odpowiedzią, także panowie, badajmy się.